Mama,
Uhaha. Ja nie umiem, mama umie tylko uhaha. A umiesz jedzie pociąg z daleka śpiewać?
Nie ma mamy.
No, mama poszła biegać.
To tak.
Tuptać, no. Zaśpiewasz jedzie pociąg z daleka?
Mama, jedzie do domu. Mama jedzie do domu. Dzisiaj, Teo, tam była pinka, tam była.
Gdzie była Pinka?
Taki duży jechał.
Dużym autobusem jechała?
Nie, ja chciałem.
Ty też jechałeś?
Ja, jutro, jutro, jutro.
Jutro pojeździsz?
Jutro to ci jechałem.
Mhm.
Jutro.
No dobra, to jutro. To zaraz idziemy spać, tak?
Ja się patrz.
No dobrze.
Biego się. Biego się.
Chcesz jeszcze mleka? Naprawdę chcesz jeszcze mleka?
Tak, się biega.
A pójdziesz spać, jak dostaniesz mleczko?
Tak. Ja.